O! Zastanawialiście się kiedyś, jak to by było, jakbyście byli porwani? <laughs> Ja właśnie wcieliłem się teraz w rolę takiego więźnia. Było to trochę oczywiście na wesoło, ale sam odcinek będzie jak najbardziej na poważnie, bo porozmawiamy sobie o przetaczaniach i rolowaniach, czyli takich ruchach, które więzień ze skneblowanymi rękami i nogami może wykonać, żeby się przemieszczać, ale wy te same ruchy możecie zrobić ze znakomitym pożytkiem dla zdrowia, przede wszystkim dla zdrowia waszego kręgosłupa. Generalnie, jeżeli cierpicie na jakiekolwiek dolegliwości kręgosłupa, to mam dla was dzisiaj bardzo fajną propozycję ćwiczeń, które będą dla was absolutnie bezpieczne. Te ćwiczenia będą angażowały wszystkie najgłębiej położone mięśnie w kręgosłupie, czyli mięśnie kolcowo-poprzeczne. Są to mięśnie, które połączą każdy jeden poszczególny segment kręgosłupa ze sobą. Inaczej na te mięśnie mówi się mięśnie rotatory, mięsień wielodzielny, mięsień półkolcowy. Bardzo ważne mięśnie, które stanowią tak naprawdę trzon naszej zdrowej postawy ciała, które stanowią ten taki tak zwany swoisty core, który dba o to, żebyśmy byli wyprostowani. Te ćwiczenia są nieinwazyjne, bo wykonujemy je w najbardziej odciążonej pozycji, jaka tylko może nam się przytrafić w życiu, czyli w leżeniu. Nie będziemy niczego dźwigać, będziemy starać się harmonijnie i miarowo wykonywać bardzo luźne, delikatne ruchy, które pobudzą nam te mięśnie, przy okazji wydłużając kręgosłup i znakomicie odżywiając dyski. Co mamy do zrobienia? Zobaczcie. Zaczniemy sobie od bardzo prostej pozycji, gdzie leżymy na brzuchu. Ja roboczo, i to jest w ogóle fajne utrudnienie później, związałem sobie dłonie i stopy i wtedy dużo trudniej jest wykonać to ćwiczenie, ale jeżeli będziecie mieli z nim problem, to spokojnie możecie to robić na dłoniach i stopach wcale nie związanych, wcale nie ściśniętych. I teraz pierwsze zadanie to ogólnie z leżenia na brzuchu postaraj się delikatnie podnieść klatkę piersiową ku górze. To jest tak naprawdę pierwszy taki krok, żeby poczuć nasze mięśnie prostowniki grzbietu. I teraz, kiedy jestem już w takiej górnej, wyprostowanej pozycji, będę chciał się pomalutku przetaczać przez swoje lewe ramię, przez swoją lewą stronę ciała. Dlatego, żeby wykonać ten ruch, muszę się skupić na zabraniu swojego prawego biodra delikatnie do tyłu. Czyli zauważcie, prawe biodro przetacza się w dół, w stronę lewą i tak naprawdę już w tym momencie za darmo jestem na lewej stronie. I później z tego lewego boku mogę spokojnie wrócić sobie znowu na brzuch. I teraz analogiczny ruch będę chciał wykonać przeciwległym biodrem.
Ruch bardzo dobrze wpływa na pracę mięśni głębokich, na tak zwaną segmentację. Muszę wykorzystać jeden konkretny moduł ciała, zamiast napinać całe ciało od razu. Na początku może się okazać, że kiedy położycie się na brzuchu i postaracie się bez użycia rąk i nóg wykonać taki ruch, poczujecie się jak kłoda, poczujecie się w ogóle niezdolni do takiego przetaczania. Ale z dnia na dzień, z chwili na chwilę to ćwiczenie wygląda coraz prościej i wychodzi coraz prościej. Generalnie możecie nawet zacząć z nogami ustawionymi szeroko i wtedy, kiedy przełożysz lewą piętę przez prawą stopę, przez oś ciała, ćwiczenie będzie dużo prostsze. W momencie, kiedy opanowuję już ten wariant na boku, mogę spokojnie przetoczyć się na plecy i tu starać się wykonać podobną czynność. Zebrać mięśnie brzucha w całość, delikatnie podwinąć miednicę i teraz wykonać ten sam ruch. Myślę zasadniczo o przesunięciu swojego lewego biodra przez oś ciała w prawo. Ląduję na boku, wolno, nie jak worek kartofli, wracam na plecy. Teraz swoje prawe biodro postaram się przetoczyć w lewo, wolniutko, ląduję na boku i jestem w dobrej pozycji. No i kiedy teraz opanujecie te takie poszczególne, pojedyncze, krótkie ruchy, możemy się zabrać za całą sekwencję. Wolne przetoczenie z brzucha na plecy i wykonuję powiedzmy 10-15 powtórzeń takiego ruchu, trenując tak naprawdę oprócz tych wszystkich głębokich mięśni grzbietu, przede wszystkim mięśnie skośne brzucha, mięśnie poprzeczne brzucha, czyli inne bardzo ważne mięśnie, które wpływają na koordynację i utrzymywanie właściwej postawy ciała. Po chwili wykonam ten sam ruch w przeciwną stronę. Kiedy się przyjrzycie, to też zauważycie jedną ciekawostkę. Na przykład przetaczania lewą połową ciała idą mi dużo trudniej niż przetaczania prawą połową ciała, to choćby z uwagi na to, że w lewym kręgosłupie nierzadko gdzieś tam notowałem jakieś urazy i takie znamiona w ciele zostają. Ale wszystko można poprawiać, wszystko można udoskonalać. I tak naprawdę później, po czasie, wychodzi nam z tego bardzo fajna zabawa. Można wykonać kilkanaście skrętów przez prawe ramię, przetoczyć się przez całą salę. Zasadniczo osoby, które gdzieś tam są zaprzyjaźnione ze sportami, można powiedzieć przetaczanymi, jiu-jitsu, judo, zapasami, dobrze znają takie techniki, dobrze znają takie ćwiczonka, które właśnie wymuszają na ciele pracy tych głębokich mięśni. Dobrym ułatwieniem i w zasadzie usprawnieniem całej tej pozycji jest trzymanie ramion blisko. I tak naprawdę tylko poprzez zmianę tego ułożenia ćwiczenie będzie wychodziło nam dużo prościej. Z takich ciekawostek możecie też zauważyć, robię to na twardej podłodze. W zasadzie im bardziej podłoga jest twarda, tym bardziej ona uczy mnie miękkiego, luźnego ruchu, więc to też jest bardzo przydatna rzecz. A przy okazji macie też gratisowe rolowanie, jeżeli będziecie sobie taką pozycję Regularnie wykonywać. I dla kogo takie ćwiczenie może być bardzo przydatne? Ogólnie to jest super rozgrzewka sportowa, więc tak naprawdę za każdym razem, kiedy wykonujecie jakiekolwiek ćwiczenia, to w wielu pozycjach, w wielu treningach pojawia się taka pozycja właśnie arch to hollow, czyli takie przetaczanie, bardzo gimnastyczny ruch, ale tak jak mówiłem, ruch też używany w sportach walki, sportach parterowych, więc to jest dobra rozgrzewka. Z drugiej strony to jest super forma rehabilitacji, jeżeli cierpię na jakiekolwiek bóle kręgosłupa, jestem po zabiegach operacyjnych i tak dalej. Choćby z tego względu, jak powiedziałem wcześniej, jestem w odciążeniu. Nie ma prostszych pozycji niż leżenie na boku, na brzuchu i na plecach. Zaczynam od małej dźwigni, no i teraz to ćwiczenie też ma jedno fajne zastosowanie, jedno fajne działanie, że po prostu kiedy będziecie słabi albo będziecie w bólu, to zwyczajnie wasz organizm poprzez komendę bólową nie pozwoli wam tych ruchów wykonywać. Im bardziej czujecie się twardzi, im bardziej czujecie się sztywni, tym mniej trzeba się spinać, trzeba starać się robić to ćwiczenie trochę od niechcenia, luźniutko, bez żadnego wielkiego napinania. Staram się napiąć tylko te mięśnie, których potrzebuję, a nie całe ciało. Zauważcie. Nie wstrzymuję oddechu, nie spinam się, twarz ma mi nie wybuchać. Mam użyć tylko delikatnie lewego biodra, bujnąć nim i to lewe biodro powinno przetoczyć i pociągnąć cały odcinek piersiowy kręgosłupa, powinno przetoczyć klatkę piersiową. I to po czasie wychodzi bardzo łatwo i z dużą gracją. Można te ruchy fajnie przyspieszać. I to jest potem kolejna rzecz, że hop. Dopełnieniem tego ćwiczonka jest wykonanie kilkunastu takich różnych przetoczeń. I tak jak powiedziałem wam wcześniej, darmowe, gratisowe rolowanie, ale przede wszystkim przyjemne wrażenie wydłużenia, elongacji kręgosłupa, odżywienia tych najmniejszych, najbardziej potrzebnych nam do właściwej postawy ciała włókien mięśniowych. Ćwiczenia typu martwy ciąg albo jakieś ćwiczenia takie stabilizacyjne typu deska nie dadzą wam takiej jakości i takiego napięcia tych ważnych mięśni kolcowo-poprzecznych, poprzeczno-kolcowych, o których wam w tym odcinku powiedziałem. Tym przyjemnym akcentem się z wami żegnam. Ja jakoś muszę się pozbyć tych więzów, które mnie spętały. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda uciec z tego <laughs> miejsca, w które mnie porwali. Naturalnie zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się ten mój dziwny pomysł podobał. Jeżeli chcecie dużo ciekawych rozwiązań treningowych, to zapraszam na moją platformę internetową Purczyński Health Platform. No i widzimy się już za kilka dni. Pozdrawiam, Marek Purczyński.